Mam na imię Kara.
Nazywam się Connor.
Mam na imię Marcus.
A to nasza historia.
Oto moja historia.
Kanał. Siemanko, z tej strony Złoty_Portal. Dzisiaj kontynuujemy Detroit Become Human, schemat i
Przechodzenie do schematu historii.
będziemy przechodzić Malarz. Tak, zapis. Sorry, że wczoraj filmu nie było, ale się po prostu nie wyrobiłem nagrywkami, pobierałem Fortnite'a i bo to aktywowałem Fortnite'a. Czyli robiłem aktualizację Fortnite'a i kupowałem tam kanał bojowy i grałem w Fortnite'a. I dlatego ciężko było się wyrobić materiałem. 5 listopada 9:58. Jest oto Markus. Tak, Markus. Wracaj do sklepu. Alarm wyłączony. Witaj w domu, Markus. Obie zamówienie 847 w sklepie farbami. Co to wpadkę? Czyli tak to wygląda. Fajnie wygląda, fajnie. Teraz co mamy? No, idź i obudź Karla na górze. Zanim go obudzimy, to pierwszą może to muszę w ptaku. Włącz. Ciekawe, że nie ma żywych. Może zginęli jednak te ptaki. Dlaczego? Ale może dostało mało gatunków. No nieważne. Idziemy do kuchni. Weź posiłek. Znaczy śniadanie dla niego przygotujemy. Weź statkę. Zanieś statkę na stół. Postaw.
Tu już mamy głowy. Tu mamy pianino. O, czytaj gazetę. Możecie się zatrzymać film i przeczytać, jeśli to chce. Bo to zatrzymają film. To na druga. Następna. To na pierwsza. Strona druga. Ciekawe, że nie ma czasopism papierowych, tylko są elektroniczne. Tu są książki. Tu jest pianino. Tu mamy żyrafę. Przechodzimy do pracowni Kyla. I tak, uporządkujemy mu tutaj porządek. Postawimy farby, a te nowe kupione. Teraz poukładamy płótna albo papier, na którym można malować. Co dalej? Teraz puszki z farbami też poukładamy. Gdzie by było zrobione. Nie Kyle jeszcze trochę pośpi. No i zostało nam ostatni chyba pędzel. Tego co kojarzę. Aby wodę włączył. Ten pędzel opukał. To już chyba wszystko. A tam mamy coś jeszcze. Tu mamy chyba globus, z tego co kojarzę. Ciekawe dzisiaj jak się ma. Nigdzie.
No, tutaj chyba nie można przejść. Tak, wtedy nie przejdziemy. A to szkoda. Ale powiem ci, musi być miliony ten dom kosztować. W porównaniu do Toda, to ten dom musiałby dość dobrze kosztować. Co my tu mamy? Złoto. Osuń zasłonę. To kciuś. Co Duduś? Zastawać Karl.
A.
Dzień dobry, Karl.
Dzień dobry.
Jest 10 rano. Niebo zachmurzone, 12 stopni Celsjusza. Wilgotność powietrza 80%, duża szansa na opady po południu.
Wprost idealna pogoda, żeby zostać w łóżku.
Poszedłem rano odebrać farbę, którą zamawiałeś.
O, fakt, zapomniałem. Tym się chyba właśnie od siebie różnimy, co, Markus? Ty nigdy nie zapominasz.
Dokładnie. Testować Karl. Wyciągania. Weź leki. Połączymy je ładnie.
Karl, proszę, pokaż rękę.
Nie.
Karl?
Plural.
Dziękuję.
Ledwo otworzyłem oczy i już zaczynam zaciskać zęby. Człowiek to delikatna maszyna. Błyskawicznie się psuje. Tak wiele wysiłku, by wciąż działała. Hej, co z twoim ubraniem?
To nic takiego.
Nic takiego.
Małe spotkanie z demonstrantami, Karl.
Co za banda kretynów. Wydaje im się, że powstrzymają postęp, dając w skórę kilku androidom? Ale chyba nic ci nie zrobili.
O nie, nie. Tylko mnie szturchali, Karl. Nic mi nie jest. Okej. To teraz pójdziemy do łazienki.
No to podnosimy go. Proszę go nie upuścić. Chyba tu już mogę puścić.
O, fajny kitek. Cyk, cyk. Ciekawe, ile taki android musi kosztować.
Mamy dzisiaj coś szczególnego w planie?
Tak, w Muzeum Sztuki Nowoczesnej jest twoja retrospektywa. Dyrektor galerii dzwonił już 4 razy, żebyś potwierdził swoją obecność.
Jeszcze się zastanawiam. Pogadamy o tym później.
Dobrze.
Coś jeszcze?
I dzwonił swój brat.
Tylko listy od fanów. Już im odpisałem.
Jakieś wieści od Leo?
Nie, Karl. Mam do niego zadzwonić?
Nie. Nie, nie trzeba.
Aha, czyli nie dzwonił.
Umieram z głodu.
Śniadanie już gotowe. Jajka z bekonem, twoje ulubione.
Dziękuję, Marcus.
Bardzo proszę.
Tak to musiałby czekać. A tak to od ma przygotowane.
Telewizja. Znajdź sobie coś do roboty, a ja skończę śniadanie.
Pewnie. Dobrze, Karl.
<clears throat> Czyli mamy do wyboru tak. Albo książki przeczytać, albo pianino, albo szachy. Albo zagrać szachy. My zagramy na pianinie. I zagramy melodyjnie, z nadzieją, intymnie, tajemniczo, z nadzieją niech będzie. Ciężko złapać rytm.
Wiem, że to jest coś na telefon. Jak granie pianino. Ciężko akurat złapać. A sobie wystarczy tej myszki.
Grasz jakoś inaczej niż kiedyś, wiesz? Czasem myślę, że jesteś bardziej ludzki niż większość społeczeństwa. Pewnego dnia nie będę mógł się tobą zajmować. Będziesz musiał się bronić, dokonywać wyborów i decydować o tym, jaki chcesz być. Świat nie lubi tych, którzy się wyróżniają, Marcus. Nie pozwól innym mówić ci, kim masz być. Chodźmy do pracowni.
Gdybyś przewidział przyszłość, Kyla? Możliwe, przewidział przyszłość. Ciekawe, ile taki musi kosztować.
Zobaczmy, na czym skończyłem. Zdejmij płachtę.
Osłoń. Zobaczmy to dzieło. Zobaczmy, co on tam maluje. Jestem trochę nieciekawiony. Co to będzie za obraz? A jej ucho po prostu dorysowywał.
No i co o tym myślisz, Marcus?
No, podoba mi się.
Tak, ma coś w sobie, prawda? Nie mogę tego zdefiniować. Chyba mi się podoba.
Ale mi się podoba.
Tak naprawdę nie mam już nic do powiedzenia. Każdy kolejny dzień nieuchronnie zbliża mnie do końca. Jestem zaledwie starcem, który ściska pędzle w dłoni.
Karl.
Ale wystarczy już o mnie.
Zobaczmy.
Zobaczmy, czy masz jakiś talent. No spróbuj, namaluj coś.
Teraz? Ale co mam namalować?
Puść wodze fantazji. Nie krępuj się.
Bez farby. Bierzemy farbę i namalujemy coś. Tylko co? Może logo? Obraz Kyla. W sumie... A spróbujmy zrobić kopię tego obrazu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to będzie 1 do 1?
To perfekcyjna kopia rzeczywistości. Ale w malarstwie nie chodzi o odwzorowywanie świata, tylko interpretowanie, udoskonalanie, ukazywanie czegoś, co widzisz.
Karl, ja chyba nie potrafię. Nie mam tego w kodzie, no i...
No dalej, śmiało spróbuj, płótno nie gryzie.
I tu wam coś pokażę.
Zrób coś dla mnie i zamknij oczy. Zamknij. Zaufaj mi.
Tu wam coś fajnego pokażę.
Spróbuj wyobrazić sobie coś, co nie istnieje, czego nigdy nie widziałeś. A teraz skup się na tym, co właśnie czujesz. I pozwól swojej dłoni błądzić po płótnie.
Androidy i nadzieja.
Maluję to, że androidy będą wolne. Ale to będzie to. Bo to samo nie grałem. Tak, to jest to.
Dobry Boże.
Androidy będą wolne. To chciałem narysować. Jest i Karl.
Hej, tato.
Leo. Nie słyszałem, jak wchodzisz.
A byłem w okolicy i pomyślałem, że wpadnę. Dawno się nie widzieliśmy.
Wszystko gra? Nie wyglądasz najlepiej.
O, tak, spoko. Posłuchaj, potrzebuję trochę kasy.
Znowu? A co z pieniędzmi, które dopiero ci dałem?
No, <laughs> jakoś tak się rozeszły, wiesz.
Tak. Czyli znowu bierzesz, mam rację?
Nie, słowo harcerza.
Przestań kłamać, Leo.
Bierze, bierze.
Jakie to ma do diabła znaczenie? Potrzebuję kasy i tyle.
Przykro mi. Odpowiedź brzmi nie.
Co? Czemu?
Wiesz czemu.
Tak, już wszystko jasne. <laughs> Wolisz zajmować się tą swoją plastikową zabaweczką niż własnym synem, co? Powiedz mi, w czym jest taki lepszy? Jest mądrzejszy? Bardziej posłuszny, nie to co ja, nie? Ale wiesz co? To coś nie jest twoim synem. To tylko jebana maszyna!
Leo, wystarczy już tego!
Nie bij się.
Dosyć!
Masz wszystko gdzieś, obchodzą cię tylko te cholerne obrazy. Nikogo nie kochałeś.
Akurat to nie on namalował.
I mnie też nie kochasz. Nie kochasz syna.
Come on. No to się pokłócili. Zobaczmy, ile osób. Tu mamy tożsamość, mogłem wybrać. Ale to kiedyś tam ja będę się grał. Zobaczmy, ile osób wybrało.
Czyli tu jest wszystko dobrze zrobione. Tutaj graj na pianinie. 43% osób wybrało. Potem było 19 osób wybrało z nadzieją. Aha, czyli 25 osób wybrało obraz Karla. A czyli 11% wybrało Androidy. Ciekawe. A, 56 osób wybrało tożsamość. Tożsamości jeszcze nie wybierałem. Czyli tak. Ja się z wami żegnam, subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczkiem. Możecie tutaj dostać, ja wiem. 10 łapek w górę. Możecie wbijać na Discorda, na Twitcha, na Twitchu robię live'y. Na Facebooka macie wbijać, linki będą w opisie. Ja się z wami żegnam. Nara.